Dziękujemy wszystkim, którzy odpowiedzieli na nasze zaproszenie, na spotkanie, w którym uczniowie ze szkoły podstawowej w Tymbarku podzielą się treścią misterium o Bożym Narodzeniu, które przeżywaliśmy, można powiedzieć, jeszcze przeżywamy w tych dniach. Ponieważ zgromadziliśmy się o godzinie 15 i niezależnie od tego, że będą sceny o Bożym Narodzeniu, to my łączymy się w tym momencie z sytuacją, kiedy Pan Jezus umiera na krzyżu. Oddaje za nas życie po to, abyśmy mogli żyć. Państwo na pewno wiedzą, że pierwszą tajemnicą, jaka była głoszona w świecie chrześcijan, nie była tajemnica o Bożym Narodzeniu, tylko coś znacznie ważniejszego – zmartwychwstanie. A zmartwychwstanie zawsze było łączone ze śmiercią. Śmierć i zmartwychwstanie. Dzięki temu my mamy pewność życia wiecznego. Dopiero potem, 800 lat temu, kiedy Franciszek Święty chciał tę tajemnicę Bożego Narodzenia wyeksponować, że taki właśnie był początek, to do tej tajemnicy właśnie wracamy. W związku z tym teraz, tak jak Pan Jezus do siostry Faustyny powiedział, a przez nią do nas mówi, gdziekolwiek będziesz, a usłyszysz, że zegar wybija 15. godzinę, połącz się ze mną, bo ja wtedy oddawałem życie, aby każdy mógł żyć. Proszę o powstanie wszystkich i w takiej skróconej wersji koronki do Bożego Miłosierdzia powierzmy nas, rodziny nasze, ojczyznę naszą i całą ludzkość. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny,
Święty nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Matko Miłosierdzia,
módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Teraz możemy wszyscy usiąść wygodnie, mamy na tyle miejsc.